Lemon curd, czyli krem cytrynowy. I od czego zaczynamy przygotowanie tego kremu cytrynowego? Po pierwsze, ścieramy skórkę z dwóch cytryn. Cytryny najpierw wyparzamy i szorujemy. Przy ścieraniu skórki z cytryny warto jest zwracać uwagę na to, żeby ścierać tylko tą żółtą część, a tą białą już zostawiać, bo jeżeli zetrzemy tą białą, to całość będzie gorzka i cierpka. Kiedy skórka jest już starta, możemy z cytryn wycisnąć sok. I dlaczego warto jest najpierw zetrzeć skórkę, a dopiero później wyciskać sok? Ponieważ łatwiej jest ścierać skórkę z całej nieprzekrojonej cytryny niż z takiej już wyciśniętej. Następnie sok z cytryny oraz skórkę, cukier, 2 jajka i masło umieszczamy w garnku. W międzyczasie przygotowujemy kąpiel wodną lub jak kto woli łaźnię parową. Chodzi o to, żeby w większym garnku niż ten nastawić do gotowania wodę. I kiedy woda już będzie wrzała, ten garnek stawiamy na garnku z wodą. I ważne jest, żeby woda w garnku poniżej miała taki poziom, aby nie dotykała dna tego garnka. A następnie ubijamy to przez jakieś 15-20 minut, aż całość zgęstnieje. Jeżeli wasz krem na początku wygląda tak, to się nie przejmujcie, tak ma być, to się wszystko wyprostuje. Gotowy krem ma taką budyniową konsystencję i nie przejmujcie się tak, to chwilę potrwa, to wymaga trochę cierpliwości, ale naprawdę warto. Żeby krem był idealnie gładki, przecieramy go przez sitko, na którym zostaną wiórki ze skórki cytrynowej oraz resztki miąższu. Taki przetarty krem już teraz nadaje się do tego, żeby go spałaszować łyżeczką, ale jeszcze lepiej będzie smakował z kakaowymi naleśnikami. Zaczynamy od połączenia mąki z 2 łyżkami kakao. Dodajemy także cukier, również około 2 łyżek. I partiami dodajemy mleko, energicznie mieszając. Aby mieć pewność, że w czasie smażenia ciasto nie będzie nam przywierało do patelni, do masy dodajemy 2 łyżki oleju lub roztopionego masła. Kiedy ciasto jest już gotowe, smażymy je na rozgrzanej patelni, starając się rozlać je jak najcieniej. Gotowe naleśniki smarujemy kremem od strony, z której miały kontakt z patelnią.